Jedzie. W końcu mogę się troszkę przejść po parkingu. Tak wygląda depo na torze Łódź. Dużo naprawdę świetnych samochodów. Wiadomo, w większości to są Hondy. Ale są też auta z klasy Open. Jeździ też Kickster swoim Mustangiem. Jechał wcześniej Integrą, jechał Yarisem. To jest majster, tylko tego pana mam czujnik biegu wstecznego. No mu ogromnie za to dziękuję. A jak widzicie, jest klinika lakieru. Więc oprócz czujnika dostałem jeszcze kilka mikrofibr. Tak, jest bardzo dzisiaj zimno. Tutaj kolega marznie.
Tak, bardzo zmarzłem.
Dlatego nawet nie chcę się za to wychodzić. Tylko dlaczego on jest cały mokry?
Wyścigi na Syberii mnie wykończą kiedyś.
<laughs> Co ten Kickster tak pałuje? Mamy nasze Clio ulubione. Sztos. To Clio to jest miazga. Integra. Witam was i Sebastian, Kickster.
Witam ja też was.
No sobie teraz rozmawiamy o pierwszych przejazdach, jesteśmy po dwóch sesjach.
To ja.
Kickster jechał Integrą Type R.
Ale się musisz w mikrofon zainwestować, panie.
A?
Nie ma mikrofonu.
No nie mam, nie mam.
Musisz mniej pieniędzy wydawać na kurwa samochód. <laughs> I kupić sobie mikrofon tutaj.
No same dwa silniki wymieniłem.
Może mamy tutaj dzisiaj, jakiś byśmy ci pożyczyli.
Nie no, na dziś może wystarczy.
Tak, jeździłem Integrą, ale Integra niestety jest za wolna. Mówią, że to kierowca jest za wolny, ale nie zgodzę się dzisiaj. Zgodzę się dopiero, jak zrobię sesję tym samochodem. Tam widać go, Yaris GR. Pojadę sobie w Open. I w tymże Openie spróbuję swoich sił. Konkurencja jest taka, jaka jest. W sensie taka, że jest jakaś konkurencja.
Jest, jest.
I wtedy zobaczymy, co w tym Openie nam wyjdzie. Jeżeli w Openie też pojadę słabo, to wtedy mogę powiedzieć, no nie dałem rady.
Nie, nie, że nie dałeś rady. Gorąco jest.
Gorąco jest.
Pogoda.
Natomiast no, ta Integra miała być jakby w streetie konkurencyjnym autem, no niestety okazało się, że nie jest, mimo bardzo dobrej opony. A ja chcę dzisiaj puchar, dzisiaj przyjechałem po puchar. I po prostu za dużo razy już w VTEC Cupie startuję, żeby przyjechać tutaj znowu z pustymi rękoma. Nie, żonie powiedziałem, że wracam z pucharem i muszę wrócić z pucharem.
To ja nocznej obiecałem, że nie rozwalę auta.
No to
Dwa wyjazdy, sobie miałem awarię z silnikiem.
no każdy ma swoje, prawda, tutaj. Ja nie muszę się martwić, że nie rozwalę auta, bo nie jeżdżę swoimi autami zazwyczaj. <laughs> Ale już powiedziałem, że jak Yarisem też zrobię beznadziejny czas, to pojadę Mustangiem.
No to...
<laughs> Mustang. I po prostu tyle będzie.
A to jest ten Mustang porobiony.
To jest ten Mustang. To jest ten Mustang.
Z tym wydechem, doładowaniem.
To jest ten Mustang. To jest ten Mustang.
Kurde, zaraz poza kamerą chętnie go obejrzę.
To jest ten Mustang. <laughs> Życzę ci powodzenia.
No i tutaj jest Kicksterowy Mustang. Kicksterowy Mustang. A tutaj Yaris, który teraz będzie jeździł. I tam wam zaraz pokażę Integrę, którą jeździł chwilę wcześniej.
No, jak sprawy? Dzisiaj silnik będziesz mieniał?
Dobrze. <laughs> Nie, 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 nie.
Kurde, kurde, ile ty silników pomieniał, remontował w tym roku?
To jest ten stary, tylko tłok wymieniłem.
Tylko.
Tylko tłok.
Tylko.
Okej. Jason!
Ja.
Okay. Jason, we need to go. <laughs>
Inside is perfect.
Okay, so...
No, you don't have it. Sorry. Air conditioning is outside.
Yeah, no, it's fine, it's fine. No, no, no.
Yeah.
Good enough?
Oh, sorry.
Peugeota dogonił.
Wow. I'm good. No more. Okay. This is perfect. Thank you. That's okay. That was amazing. 1.3.
1.3! Almost stop!
Jesus. I'm very, very glad I went. Very, very glad. Amazing.
Jak?
Amazing. Unbelievable. Unbelievable. Thank you.
Ściąganie zderzaków, żeby wjechać autem na lawetę. Bardzo pomysłowe i niezbędne. Zaraz będziemy mieć wjazd na ostatnią sesję. Dużo ludzi już wyjechało. Jesteśmy okropnie zmęczeni. Tak, tak, prawdziwy kickster. On tam siedzi, on się szykuje do jazdy. Skupia się. Powodzenia.
Weź Mateusz, zawołaj niebieska jeszcze raz ten.
Niebieska?
Niebieska, fioletowa.
Jak ktoś ten woła? A, pistolet.
Trzeba po prostu wciskać, nie?
Fioletowa też, czy ja?
Nie, no ty jesteś, ty zostajesz do startu.
Fioletowa. Dobra.
Będziesz miał też.
Niebieską i fioletową. Niebieska i fioletowa grupa, szykować się do startu. Niebieska i fioletowa grupa na start.
Niebieska i fioletowa grupa na start teraz.
Kto ma kaserię u nas? I jest dobry kaseria?
Nie.
Sikora któryś?
Nie umiem budować, że tak powiem.
Oni mają Hapro, znaczy no, Kapro są, ale Haser nie ma.
Bo się chyba skurwiła nam trochę.
No, bo lekko coś tam pedala, nie wiem, o co chodzi.
No i trochę tak puka.
Gdzie oni są?
Ale to żółte?
Nie, potrzebujemy kogoś z kaserią, kto budował kaserię.
Nie no moja. Ktoś się zna.
A kto kaserię budował?
Tak. Kto się zna.
No to Sikora jedynie.
Kto to Sikora, który to jest?
Szymon Sikora. On jest z żółtego Civica, on może być w środku nawet.
Komu? Jak on wygląda, bo tak nie do końca wiem.
Chyba... Misiu taki. Misiasty.
Teraz ty jesteś ważny.
Krótkie włosy ma.
Krótkie.
Dobra, zobaczę jeszcze, bo muszę do środka właśnie powiedzieć. O, ważną funkcję. Jedziesz?
Następny.
Albo teraz.
Albo jeszcze następny. Nie, bo gadałem już z Grześkiem.
No bo już nie wiem. Aha, dobra, no to razem pojedziemy.
On tutaj puszcza, a my jedziemy następny.
No, no.
Kurde.
Była mobilizacja, co? Zajebiście się jechało.
Spoko.
Zajebiście się goniło. Nie wiem, ale się goniliśmy tak fajnie, że kurde.
Motywacja, wiesz, za mną. Motywacja za mną była, jak jechałeś za mną, to powiedziałem, o ni chuja.
No widziałem, że przyspieszysz, mówię, a dobra i nie odpuszczaj, bo to też mnie mobilizuje, jak ja kogoś gonię.
O, no, no, no.
No i tak jak w zasadzie miałem 115 max na i tak teraz miałem 125. Nie odpuszczamy.
Blokował cię? Czy nie blokował cię?
Nie, nie, było idealnie, bo...
Kurde, rzutem na taśmę.
Co, poprawię się teraz?
Bo założyłem 3 sekundy zrobiłem na jednym tym sesji.
Zajebiście, stary, jeszcze raz. Zajebiście. O to chodzi. Mega.
No chodź, kurde.
No jeszcze kilka rzeczy zostało do spakowania. Więc pozdrowienia z toru Łódź. No i do zobaczenia na Japfeście. Hej!